Dzień dobry, Natalia. Dzień dobry wszystkim.
Cześć Agnieszko.
My dzisiaj o odważnych rozmowach, o czymś, co już zaczęłyśmy, pewnie się gdzieś tam przeplatało wcześniej w naszych już spotkaniach i tematach, ale y, o tym, żeby jak chcemy coś powiedzieć dla nas ważnego, z naszej perspektywy ważnego, często trudnego, czyli wahamy się powiedzieć, nie powiedzieć, co z tym zrobić, y, jak się do tego przygotować, co wziąć pod uwagę, kiedy mamy takie sytuacje. Pomyślcie sobie o tym, że mm, ja w ogóle mam tak, że zastanawiam się, kiedy warto w ogóle powiedzieć, a kiedy dać sobie spokój i odpuścić. Nie? I kiedy, i kiedy coś do mnie wraca, to znaczy, że jednak jest to sygnał intuicyjny, powinnaś to zamknąć, przepracować, ale nie sama, bo już sama próbowałaś i dalej wraca, czyli jednak jest to ważne, jednak ta osoba jest z tej perspektywy dla ciebie ważna, pójdź i porozmawiaj.
Mm.
I teraz, jeżeli chcę coś ważnego powiedzieć, a to jest trudne, bo może być różnie odebrane przez tą osobę, oczywiście nie chcę, żeby się na mnie pogniewała, chcę, żeby zrozumiała moją perspektywę, tak? To nie mogę zrobić tego tylko myśląc o sobie, że ja dzisiaj czuję się silna, zwarta i odważna, żeby pójść i powiedzieć, tylko jeszcze, żeby wziąć pod uwagę to, czy ona jest na to gotowa, czy to jest dobry moment, czy nie na przykład skopię leżącego, tak kolokwialnie ujmując rzecz. Bo jeżeli ja będę odważna i popatrzę tylko na to ze swojej perspektywy, że zrobię to dzisiaj o dwudziestej, po prostu podjadę spontanicznie i powiem, a tam u tej mojej koleżanki czy kolegi coś będzie też na rzeczy, coś będzie się działo niedobrego, być może jest to trzeci dzień z rzędu, kiedy ma słabsze dni w swoim życiu i ja jej jeszcze dorzucę swoje, ważne. To po pierwsze, ona może tego nie usłyszeć, po drugie, nie mogę oczekiwać, żeby mnie zrozumiała, po trzecie, ja też nie osiągnę tego efektu, na którym by mi zależało. No właśnie, a jak mówimy o efekcie, to znowu wracamy do naszego kochanego pytania, po co to robię, nie? <laughs> Ono się w kółko będzie tutaj mm, powtarzać, bo to jest bardzo ważne pytanie, dlatego że ja przygotowując się do takiego spotkania, muszę sobie odpowiedzieć na pytanie, po co ja chcę jej o tym powiedzieć, tak? To może być, to będzie korzyść pewnie jakaś dla mnie, ale też muszę pomyśleć o tym, czy to będzie korzyść dla niej. Co jej to da, co jej to zrobi, jak to wpłynie na naszą dalszą relację. Muszę przewidzieć pewne scenariusze wydarzeń, scenariusze jej reakcji na przykład na to i jakie będzie pokłosie tego.
Mhm.
I staram się w ten sposób analizować. Niektórzy twierdzą, którzy mnie znają, że właśnie ja za bardzo analizuję. Pewnie tak, co nie oznacza, że nie zdarza się spontan, tak? Spontanicznie też się zdarzy, że coś powiem. Ale mówię teraz z perspektywy tego, co jest lepsze, co jest po prostu bardziej korzystniejsze, co jest bardziej empatyczne i przynosi po prostu lepsze rezultaty. Możemy spontanicznie to zrobić, możemy zaufać intuicji i też e, zrobić to jakkolwiek. Ale jeśli przygotujemy się tak jak do negocjacji z trudnym przeciwnikiem, z trudnym klientem, biorąc pod uwagę jego uczucia, jego emocje, jego wartości e, i to, co ja chcę zyskać dzięki temu, że mu to powiem, myślę, że obie strony na tym mogą skorzystać. Co myślisz?
Brzmi fantastycznie. <laughs> Nie, dosłownie, bo y, gdyby każdy z nas podchodził chociaż w pięćdziesięciu procentach to, co powiedziałaś, e, chodzilibyśmy chyba mega szczęśliwi, bo to by było takie, nie? I tak jak sobie to wyobraziłam, taki idealny świat, no tak nie będzie, nie?
Tak,
Bo byłoby łatwiej, tak, ja zgadzam się z tym, co powiedziałaś, bo ja kiedyś e, miałam inaczej, na zasadzie chcę z kimś porozmawiać i to robię. Czy absolutnie nie brałam uwa- pod uwagę to, że ktoś jest rozjechany, czy nie, no to już jest kwestia może i doświadczenia, bo to też trzeba czytać między wierszami i patrzeć na e, e, całą um, no, mowę ciała, tak, bo to tak gdzieś tam też ona daje do zrozumienia, że to nie dzisiaj, ona ci może tego nie powiedzieć, ale może ci to pokazać, nie?
jasne. Tak.
Więc kiedyś tak może było inaczej, a teraz, mm, no, wiesz co? Znaczy, powtarzam, to co powiedziałaś jest fantastyczne i gdybyśmy mieli to cały czas z tyłu głowy, um, aczkolwiek jest jeszcze coś takiego, że nie ma idealnego momentu, nie? To też jest takie coś, że e, nie ma idealnego dnia na nic, w sensie takie na nic. No jeżeli chcesz coś zacząć, coś, coś zrobić, e, to zacznij już. Co do e, ingerencji drugiego człowieka, że, czyli chodzi o kontakty międzyludzkie, no tutaj dobrze jest brać pod uwagę tą, ten drugi czynnik, czyli tą drugą osobę po prostu, w jakim jest stanie.
Z drugiej strony my nigdy nie wiemy, kiedy jest ten dobry moment. My nigdy nie będziemy wiedzieć do końca, nie?
No właśnie, też nie, nie. Ale też myślę, że wiesz co, na przykład, jak na przykład, no dobra, załóżmy, że nie masz tego, te, tego, tego czynnika drugiego, że chcesz jechać, chcesz pogadać, bo czujesz, że to już chodzi, przerobiłaś to i z sobą, i z kimś, mówi, no musisz, tak jak powiedziałaś, prze, przerobić, jedziesz, no i załóżmy, no wszystko wygląda na to, że jest okej, zaczynasz mówić i ta osoba na przykład zaczyna inaczej reagować, to myślę, że dobrym, żeby się upewnić, czy to na pewno, w sensie takim swoim pytaniem jest dobry moment, dobrze jest zadać takie pytanie na zasadzie, wiesz, upewnić się, czy jest wszystko w porządku, czy jest wszystko dobrze, co u ciebie słychać, takie wiesz, takie, no, jak już naprawdę nie wiesz, czy iść brnąć dalej, czy nie, no bo to Nie da się takiej stuprocentowej recepty znaleźć i zrób to tak, jak masz taki scenariusz, no bo będą inne emocje, będzie no, środowisko, w którym jesteście, moment, dzień, pora, wszystko tak wpływa, że może się okazać, że ten scenariusz, który sobie ustaliłaś, nie wiem, w samochodzie, <laughs> zaraz się okaże, że on się całkowicie gdzieś tam rozpłynie.
Ale dokładnie.
Nie mówię, że się rozjedzie, bo, do, bo dobrze się jest przygotować, nie, do tego, mimo wszystko. Ja też jestem tego zwolennikiem, ale musisz wiedzieć, że to, co się będzie za chwilę działo, może gdzieś tam wyjść ci spod kontroli i a, no, no bo takie gdzieś tam życie kieruje, nie?
Zobacz, teraz tak sobie pomyślałam o tym, że, że właśnie, przepraszam, że ci przerywam, że nawet jak chcemy coś dobrego powiedzieć, podzielić się z kimś i załóżmy, że to jest nasz partner życiowy i my tak spontanicznie, ja tak mam często, moje wewnętrzne dziecko się cieszy jak pięciolatka i ja tak próbuję mu o czymś opowiedzieć i czasem bywa tak, że on w ogóle nie odwzajemni tych moich emocji.
Ale zadać to.
Ja jestem taka, czy ty w ogóle słyszysz, co ja ci powiedziałam? I to też, to też daje jakby mi do zrozumienia, że być może ja właśnie nie zrobiłam tego wstępu. Ten wstęp, czyli na przykład jak to jest ta koleżanka i to jest coś trudnego, to zadzwonić może do niej wcześniej i powiedzieć, słuchaj, jest taki taki temat, ja potrzebuję z tobą przez pół godziny porozmawiać, kiedy możemy się spotkać, czyli jednak też dać jej szansę przygotowania się na to i usłyszenia od, od, od niej, kiedy ten czas byłby tym dobrym czasem, żeby ten czas i miejsce były dobre i odpowiednie, żeby nikt nam nie wchodził, żeby się nie okazało, że ja tam przyjadę, a tam sąsiadka inna siedzi i nie pogadamy, nie?
Mhm. Mhm.
Bo tak może być. A tutaj z tą najbliższą osobą, kiedy dzielimy się spontanicznie czymś dobrym, czyli generalnie nie potrzebujemy być do tego odważnym, ale po prostu się dzielimy, to też chcemy, no fajnie by było, żeby ktoś z nami współodczuwał, nie? I jak tak się nie dzieje, to, to ja czasem tak, okej. Też sobie zdaję sprawę, że to nie był dobry moment.
Surprise.
<laughs>
<laughs> Ale to tak, wiesz co, no, mów, mów.
Ale na przykład, no, mów, mów.
<laughs>
No i kto teraz ma mówić? Dobra, to ja jeszcze powiem tylko jedną rzecz z tymi dziećmi, bo na przykład jak z dziećmi mam ochotę porozmawiać o ważnych, trudnych tematach, rodzić dziecko, zwłaszcza jak dziecko dorasta, przekształca się z tej poczwarki w okresie adolescencji, to mm, najczęściej, ponieważ my mamy takie rytuały planszowe, planszowe wieczory albo wieczory filmowe, albo sobie po prostu siedzimy i gadamy, jest dobry nastrój, dobra atmosfera, to jest najlepszy moment, żeby z dzieckiem poruszyć trudny temat, żeby coś z dzieckiem ustalić, już z takim dzieckiem dojrzewającym.
Dobra.
E, także polecam wszystkim. Oczywiście takie wieczory rodzinne warto zacząć tworzyć od małego, bo ja myślę, że gdybym zaczęła nagle wymyślać, że robimy sobie piątki rodzinne, kiedy oni mają po piętnaście lat, to jest już za, za późno. Ale my to zaczęliśmy robić, jak oni byli w przedszkolu i my po prostu mamy takie swoje dni. Jak, jak piątek wypada, bo im coś wypada, to zawsze dbamy o to, żeby taki dzień był inny, zastępczy, gdzie sobie siadamy, gramy w coś i wtedy robi się naprawdę fajna atmosfera takiej otwartości na rozmowę, po prostu na dialog, na różne tematy, nie?
Mhm.
Gdzie cztery osoby, które są, że tak, że tak powiem, do siebie dobrze nastawione, mogą też się wypowiedzieć, wychodzą z tego bardzo fajne rzeczy, także to polecam rodzicom, zwłaszcza dzieci nastoletnie, ale też małych, bo tak jak powiedziałam, zacząć trzeba wcześniej.
Ale wiesz co, jak powiedziałaś o tej grze, to tak samo chyba jest, znaczy chyba na pewno z dorosłymi. My lubimy rozmawiać, może jeszcze inaczej. To tak jak <clears throat> chyba każdy z nas miał gdzieś tam do czynienia z pijaną osobą e, i na przykład coś zrobił nie tak i teraz temu pijanowi będziesz tam w, w, w kazanie prawiła, prawił, tak, czy no to wiadomo, że on w ogóle połowy tego nie zrozumie, po co twoja siła.
Nic, nic, nie dotrze, tak.
Niepotrzebnie, trzeba po prostu odczekać i albo na drugi dzień, albo za dwa dni gdzieś tam to, bo to faktycznie uczy cierpliwości i odczekać, ale to mniej więcej chodzi mi o sam zamysł tego, że nawet jeżeli chcesz z kimś pogadać, a on jest tak znerwicowany i zdenerwowany, że nic nie osiągniesz, więc właśnie czekać na ten moment, no właśnie, znowu mówimy czekać, no ale faktycznie w tym przypadku dobrze jest poczekać na taki moment idealny na zasadzie, że jest fajnie, że jest taki chill out i też może być tak, że mm, masz trudną rozmowę albo masz trudne pytanie i e, bo powiedziałaś o tym, żeby zadzwonić. No ja to kiedyś zrobiłam i do dzisiaj tej, znaczy do dzisiaj, ta rozmowa już się odbyła, ale nie poprzez to, że ja prosiłam o to, bo ja się nie doczekałam tego telefonu zwrotnego, tak? Nie, kiedy to, to może być, no.
A,
Bo ona się bała tej konfrontacji.
aha, czyli jeszcze kwestia gotowości, tak, tak.
No.
O widzisz, a po, to, to, co teraz poruszasz, też jest bardzo ważne na osobny temat.
Wiesz co?
Skonfrontować się z bliską osobą, kiedy ona nie jest na to gotowa. Zostawmy to też na inny temat. Bardzo, bardzo fajnie, że o tym powiedziałaś, bo to jest osobny temat, trudny. Tak, tak. Ja mogę dzwonić do osoby, która wiem, że nie ucieknie ode mnie i nie pójdzie w swoją strefę komfortu na zasadzie dobrze, dobrze, to ja ci powiem kiedy, nie?
Mhm.
I nigdy nie oddzwoni albo będzie mnie unikać pół życia kolejny, nie?
Właśnie.
Czy tam kolejny rok. To, to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że faktycznie dzwonię, bo wiem, że ona nie będzie chowała głowy w piasek, bo będzie się chciała spotkać. To wtedy warto, aczkolwiek z tym, co powiedziałaś, z tym porównaniem do pijanej osoby, to jest genialne porównanie, bo ja jestem zazwyczaj taka niecierpliwa. Ja chcę już tu i teraz, natychmiast. Bardzo często tak mam, mam takie zapędy. Także, także wiesz, to, że my o tym mówimy i my to wszystko wiemy, to mówimy też wszystkim naszym słuchaczom, słuchaczkom, po to, żebyście wiedziały, bo to jest pierwszy krok, tak?
tej naszej czasem świadomej niekompetencji, czyli najpierw dowiedzmy się, jak to zrobić, a jak będziemy włączać świadomość, to zobaczycie, że takie sytuacje będą zdarzały się coraz rzadziej i u mnie też ten progres widać, aczkolwiek naturalnie rzeczywiście jest u mnie coś takiego, jak, jak ja mam problem, to ja idę wtedy, kiedy ja chcę go załatwić i dopiero potem zdarzało się tak parę razy, no niestety zaskakuje osobę, ona jest nieprzygotowana, ona być może czuje się zaatakowana przeze mnie, chociaż ja jestem konkretna i merytoryczna. Różnie może być, także ustawmy sobie ten cel, sami się przytrzymajmy za takie lejce i zapytajmy się, czy to jest odpowiednie miejsce i czas na tą rozmowę, bo przecież cel masz, nie? I ten cel ma być dobry, nie ma być na zasadzie ona ma przegrać, ja mam wygrać. My mamy obie wygrać i to jest ważne, czyli myślenie w kategoriach win.
Mhm.
Bardzo ważna rzecz, nie? W takich relacjach.
Zobacz, to teraz myśmy tak, tak naprawdę receptę dały i teraz w sumie jakby to tak skomasować, to teraz e, zacząć od początku, a chcemy porozmawiać poważnie. I teraz pytanie, nie, najpierw może jeszcze inaczej. E, od tego początku na zasadzie odczekać dzień, przerobić to z sobą. Jeżeli przerobiłam i dalej to wraca, przerobić z kimś, kogo, kogo ufamy, nie, komu ufamy.
Tak.
E, może nie, gdzieś tam zobaczyć, czy to się przerobi. Jeżeli nie, to już wiesz, masz już wtedy tą pewność, że trzeba iść do tamtej osoby i to po prostu wyjaśnić, porozmawiać, zrobić. E, więc to są takie kroki, które, bo może być tak, że już na tym drugim kroku się to wszystko zamknie. Może się okazać, że przerobisz ze sobą z kimś i on już nie wraca i, i nie musisz sobie planować scenariuszy, co my tam powiesz, bo się okaże, że, że już przerobiłeś, więc pamiętajcie o tym, że no.
Tak. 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 A... Mhm. Mów, mów.
<laughs> Mówię, pamiętajcie o tym, że to e, wcale nie musi dojść do tego, tego momentu, tego całego, co myśmy teraz opowiedzieli, że na samym końcu, no, że trzeba poczekać na odpowiedni moment, bo on może nigdy nie nadejdzie i tak dalej, i tak dalej. Wcale może tego nie być, więc nie ma się też co za, na zapas zamartwiać i gdzieś tam planować, tylko spokojnie z intuicją, mimo wszystko też, ja jednak wierzę bardzo w, mocno w nią, że, że zobaczyć te kroki kolejne, jeden krok, drugi, dobra, nie trzeci, to czwarty trzeba zrobić, piąty, szósty i zobaczycie, że w miarę upływu czasu, e, miarę upływu i czas i tak upływa, <laughs> w każdym razie jest coś takiego, że po tym szóstym kroku będziecie silniejsi, silniejsze, nie mocy na zasadzie, że ja go zgniotę, tylko we wnętrzu, że na zasadzie e, taką mo- takiej mądrości nabierzecie, bo to tak jest, że pierwszy krok jest taki, Jezu, powiedzieć, nie powiedzieć, boisz się albo jesteś taka wrogo nastawiona.
To. Tej odwagi.
A może się okazać, że w szóstym kroku już nie jesteś wrogo nastawiona, tylko wiesz, że dobrze jest to i tak przerobić, bo będzie z korzyścią dla nas dwojga, ale ty już będziesz miał zupełnie inne nastawienie do tego, takie dużo spokojniejsze, takie bardziej em, może delikatniejsze. No tak, że to powiesz taką pokorą, ty już to przerobiłaś i tak jakby to było za tobą, więc to jest takie te kroki są ważne, ale ważne jest też słuchać, jak my na nie reagujemy, nie? Czyli poznawanie siebie, bo to też jest, życie nam daje tam e, sytuację i to będzie, to jest w ogóle, każda sytuacja daje dla ciebie informację zwrotną, e, kim jesteś.
Tak.
Bo wiesz, my możemy tu pięknie mówić, a nagle okaże się, że trafi mi się jakaś bomba i e, ja na tą bombę zareaguję nastawieniem, no jeszcze nie tym, co chciałam, a ja chciałabym spokojnie, a okaże się, że wybuchnę. No to dla mnie sygnał, no jeszcze tego nie rozpracowałaś, czyli jeszcze trzeba popracować na to właśnie e, spokojem na zasadzie, no po co się tak unosić? Na przykład podaję tak sytuację, więc jakby to te kroki są, uważam, bardzo cenne i bardzo ważne, nie? Żeby też na to patrzeć.
Tak. Z jednej strony uczy to odwagi, a zawsze warto uczyć się tej odwagi, tak? Czyli po pierwsze, załóżmy, że nie powiem tego, przegadam to z osobą, która jest po mojej stronie, nazwijmy to, czyli z moim partnerem, który załóżmy, że będzie wchodził w moje buty i powie tak, tak, ty masz rację, ale to dalej nie wyjdzie, czyli tamta osoba nie będzie, nie będzie miała świadomości, że ja mam taki problem. To tak naprawdę nie pomaga w niczym.
Mhm.
To odkładanie w czasie sprawi, że jakby powstanie jakiś niepotrzebny kwas w powietrzu, tak?
No.
Nic dobrego z tego nie wyjdzie, bo to wróci prędzej czy później, więc jakby takie odważanie się, nie przegadujcie tego z osobami z waszego, że tak powiem, domostwa, które wam być może przytakną i powiedzą tak, tak, ty masz rację, a ona jest głupia, tylko po prostu idźcie i jednak odważajcie się, żeby zobaczyć, czy wasza teoria spiskowa, którą sobie w głowie wymyśliłyście, do której dostałyście aprobatę od kogoś bliskiego, rzeczywiście taka jest, bo często rzeczywistość okazuje się zupełnie odwrotna i jeżeli nakarmimy się tą, tą teorią spiskową, to tak naprawdę zatruwamy się. Zatruwamy się, zatruwamy naszą relację. Pytanie, czy warto.
Mhm, mhm.
Więc z jednej strony uczmy się bycia odważnym, oczywiście na poziomie komunikacji takim, o jakim my tu też mówimy, że warto się komunikować empatycznie, tak? Myśląc o uczuciach tej drugiej osoby, a z drugiej strony nie odwlekajcie w czasie tego porozmawiania, jeżeli już zdecydujecie, że chcecie porozmawiać, bo wtedy tworzą się w głowie teorie spiskowe, które bardzo często są niepokryte żadnym faktem, tylko tym, co nam się wydaje. Tak? Jak się tym nakarmimy, to stracimy poczucie rzeczywistości. Nie będziemy już wiedzieć, co było problemem, co jest problemem i tak dalej. Także tyle.
Nie jesteśmy obiektywni w tym. Ja myślę, że to jest na, os- na osobny odcinek jeszcze jest coś takiego, że mm, no właśnie, my często lubimy osoby albo lubimy przebywać z osobami, które myślą tak samo jak my.
Mhm. Nie, nie jesteśmy.
<laughs> I wtedy to jest takie, jeżeli to jest w dobrej wierze, nie? W sensie dobre, to jeszcze okej, ale jeżeli właśnie teoria spiskowa i teraz wszyscy ci jeszcze tam e, e, klaszczą, tak, zrób to, a nie do końca to jest dobre, właśnie ta osoba z zewnątrz i dlatego to jest ten temat, Um, czy warto mieć, albo war, z kim warto rozmawiać w takich sytuacjach trudnych, albo nawet też życiowych?
Przytakują. Tak.
Gdzieś tam padło kiedyś pytanie, dostałam, Natalia, czy warto mieć e, e, osobę typu, nie wiem, psychologa, e, tak, kogoś, z, z kim, centralnie psycholog padł to słowo, e, więc ja myślę, że gdzieś tam ten temat e, poruszymy, bo to jest ciekawy temat, jak to w końcu z tym jest i e, czy ta rodzina jednak dobrze, żeby nam pomagała, czy jednak obca będzie lepszym, lepszym rozwiązaniem. Ale to na inny odcinek, co też się to, pod, to podpina, więc myślę, że tutaj co z odcinka na odcinek, bo tutaj dostajemy od Was sygnały, że, że właśnie to się wszystko fajnie tak wplata, no bo tak to jest, to życie to nie jest tylko jeden element, tylko tak jak e, słyszycie, jest ich mnóstwo, więc e, my też się z tym może borykamy. Po prostu nas, nam się to też przytrafia, to jest po prostu życie i ono jest cudownie i, i, i wychodzimy z założenia, że jest piękne, więc e, jak przerobimy to razem i dowiecie się, że naprawdę przez to wszystko można przejść, to myślę, że jak myśmy przez to przeszły, to wy też możecie, więc myślę, że to jest bardzo cenne.
Tak jest. Ja się też pod tym podpisuję i podkreślam kolejny raz, warto rozmawiać i z tym dzisiaj Was zostawiam. Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego.